Hej przyjaciele, witajcie wszyscy w dwunastej części Plague Tale. Dzisiaj musimy się udać do doków, gdzie spotkamy Josepha, który pomoże nam wywieźć, wywieźć, no w sumie wywieźć łódką czy łodzią Hugo do Marsylii bodajże, gdzie ten cały magister Vaudin, czy jak to się jego imię wymawia, Vaudin, na V coś, eee, spróbuję go wyleczyć, chociaż już nam powiedział w poprzedniej części, że Hugo po prostu umiera powoli, że w pierwszej części tej gry, gry, grzy, kuźwa,
Hear ye! A curfew has been ordered by the Count of Arles. All townsfolk stay in your homes.
mnie wystraszył.
A patrol.
What's going on? The city's under lockdown. Anyone caught in the street will be arrested.
Zajebiście.
There we are. They're locking down the whole city.
Remember the locked district?
They wouldn't dare purge a whole city, would they?
I don't know.
We need that boat quickly.
Co ja mówiłem? A, że w pierwszej części tej gry Lukas wynalazł jakieś tam alche-, alchemiczne dzieło, czy coś w tym stylu i po prostu spowolnił chorobę tego Hugo. No to...
There is no need to panic.
Już, kurde, dajcie mi skończyć.
The army of Provence has the situation under control.
Yes. Now tell them what your control means.
To. Znowu mi przerwali i zapomniałem.
Look, that watchtower at the back.
No patrz.
It leads to the harbor.
Get ready, men. We'll move our load to the docks soon.
The docks. That's where we're going, isn't it?
Those cages on their cart, I think they're bodies from the arena.
So this is where they take them.
No, w pierwszej części tylko spowolniliśmy chorobę Hugo. Teraz ona już poszła konkretnie, że to jest osta-, ostatnie stadium podobno. Że nie ma ratunku.
Amicia, when we're there, you'll hold your sling, all right?
No szlag by to. Oj, nie wiem czy mogę.
We don't need another barn situation. So, no more killing soldiers.
Don't worry.
Tylko jednego.
I heard you the first time. I'll find other ways.
Tylko jednego, daj mi zabić tylko jednego. No, i znowu zapomniałem, co mówiłem. No, że to jest ostatnie stadium choroby Hugo, że nie ma ratunku dla niego i w ogóle, ale coś czuję, że ratunkiem jest właśnie ta jego, ta jego wizja.
We're here.
O szlag.
Right.
Wizję tej wyspy i tego czerwonego ptaka, Feniksa bodajże. Uff. Kurde, z tą muzyką też. Nikogo tu nie ma. Dobra, do doków idziemy. Yep.
You asked me to ask Magister Vaudin about the island. The fresco in his lodge.
O właśnie.
What did he say?
He said it's just a symbol.
A two-peak symbol, just as in Hugo's dream.
I know. The island, the macula waking up, the order. It's too much.
Glad to hear you say it. It helps me not to feel alone in this.
You're not. I'm here.
No, to zbyt dziwny zbieg okoliczności, że akurat śni mu się to, co oni mają w godle, czy tam w szyldzie, czy w czymś tam.
Dobra, jesteśmy w dokach chyba.
I'm sorry, Amicia. For Hugo.
He's not dead yet.
Czy... Też go traktuję, jakby umarł.
All right. Remember, no more killing soldiers. No more killing us.
I got it. No kills, no being spotted. Let's get this boat.
Oj, tam tylko zabijmy jednego żołnierza. Takiego najsłabszego, który już się nikomu nie przyda.
We're here. So where's our boat?
Red and white sail. Right there.
O, tam.
It's still there. Good.
I hope our pilot is too.
Good point.
Pilot? A, i tutaj jest pierwsza znajdźka. Patrzyłem na obrazki na internecie. Tak jak wam wcześniej mówiłem, żeby nie przegapić.
Oh, it looks so fine.
Tu jest pierwsza roślinka.
I'll take it. For Hugo.
A gentian, I think.
Goryczka.
I'm sure he'll love it.
I'd like to offer him so much more.
He loves anything that comes from you.
<laughs> I'm not sure he'd agree.
E, tak, to jest jedna znajdźka, znaczy jedna znajdźka jako kwiatek i dwie, dwa wspomnienia. No to też wam później pokażę, gdzie są. Oczywiście nie patrzyłem całego rozdziału, bo to bez sensu. Nie chcę sobie spo- spoilować niespodzianek. Tylko wiem, w których miejscach są te znajdźki. O, skrzynka. Coś mówiłem wcześniej, zapomniałem. A, że zabiłem tylko, tylko jednego żołnierza. Dobra, co możemy stworzyć? Czego nie mamy, czy co mamy? W sumie wszystko mamy na razie. Dobra. Muszę poszukać tego stołu, kurde, do tuningowania rzeczy, Amisji. Bo muszę wyciszyć procę.
Gates already!
Wow.
There they are. Keep moving. Quiet.
Get off my back. We can't afford to break these jars.
The city's running out of time.
The city needs these jars intact, so settle down.
Enough arguing, soldiers. Move, move!
What are they doing? Getting in more trouble, I'd say.
We should just leave this place. I heard it left nothing but mass graves when it happened in Guyenne.
Yes, and soon you will take your place in one.
Guyenne.
This lockdown is gonna get them all killed.
Yes, it's going to be terrible. A real rat's carnival.
Guyenne to było miejsce pierwszej części chyba.
You, Greenhorns, you got your orders.
Watch over the jars until we reach the other side.
Dobra.
Our lives depend on it. Now stop praying.
Tu już chyba mamy z głowy już.
Look at that wall.
Yes, they built it in a hurry, and it's blocking our path to the boat.
Let's get closer.
Dobra. Siarka, gitara. Kurde, ptaki mnie wystraszą nawet. Wow.
No, płotniczego sobie. Tam jest worek. Tu jest, co to jest? Nie, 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 najpierw nie tu. No pamiętam, że tutaj coś jeszcze jest.
I heard this city used to be a commercial door to the Mediterranean Sea.
Now it will be a door for the spread of the bite.
That's depressing.
No i tutaj jest druga znajdźka. E, pierwsze, druga znajdźka, a pierwsze wspomnienie. To na górę jeszcze nie schodzimy. No, na, na górę, na dół. No dawaj z tą skrzynią. No. Kurde, nie chcę się zaklinować jak wcześniej. Wśród tych kwiatów. Dobra. O. Gitara. Hop i hop. No i tu jest pierwsze wspomnienie czwartego rozdziału.
There's some abandoned cargo here. I think it's silk. Lucas, look. Real silk.
It probably came from China. I've never seen so much. There's a fortune here.
Someone made this on the other side of the world.
Do you think it's the same in China?
Nie.
Do you think they have the rats too?
Maybe not. Not yet.
We have to stop this.
Jedwabny skarb. No czwarte, piąte wspomnienie mamy, dobra. Hop, hop. Teraz możemy iść na dół. Teraz by było przesrane, żeby te szczury się ten rozpanoszyły po całym świecie, ja pierdzielę. Cała, cała ludzkość by zginęła przy takiej zarazie. Nie do pomyślenia. Dobra, teraz możemy schodzić na dół już. I dawaj, dawaj. Hmm. No, głośniej, głośniej się nie dało?
Let's see that gate.
O, szlak, składanie będzie. O, ile, ile ich tu jest?
Soldiers, helmeted. We'll have to sneak around.
Dwóch.
Hopefully there's a side way to pass that gate.
What do you think is behind it?
We'll know way too soon.
Oj.
You believe they'll make it this time?
I believe nothing. I just know bodies keep coming from the city, and we had too many of our own.
Nie. Nie odwracaj się, nie odwracaj się, nie odwracaj się.
I should have gone to see my mother when I could.
Pray. It's all we have left.
And that's not much.
Ale sobie kurde wszedłem. Dobra, saletra.
Mogę tędy wejść? Mogę. Dawaj, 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 dawaj. Ja za szybko czasami różne rzeczy robię. Nie czekam jak przystało, kurde, znaczy jak przystało. Jak powinno się robić, to na pałę idę, nie? Nie, teraz nie wiem gdzie iść. O, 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 o. Gdzie mam w ogóle iść? Do drzwi? Znaczy do, do, do bramy? Nie, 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 nie. Czy na górę? A tu coś jest.
Through here.
Yes.
Nie, to nie było takie trudne. Dobra.
Oh. Oh, no. Lord, it looks like a battlefield.
Lekki krok. A, mam nowy ten.
Here.
I don't know, but let's follow that cart and keep our eyes open.
Mam nową umiejętność, odblokowałem. Przez to, przez to, że ich ominąłem bez e, wzbudzenia podejrzeń.
I think I know what happened to this place.
And they're repeating the same mistake.
Do something, for pity's sake! It's stuck! Just help us!
Pierdzielenie. Wow. Co to było? Kuźwa szczury.
Push the wheels!
If they don't calm down.
I think it's it's too late.
No.
Don't go any further, Amicia.
Oh, Lord!
No. Pierdzielenie. Jo. Normalnie fala, fala szczurów się po niej przetoczyła. I koniec żartu.
This is impossible.
There are so many! How are we going to cross that?
Ja cię pierdzielę, nie?
That liquid on the ground, it's from their jars.
It smells like tar. If it is, it, it's highly flammable. Try setting it on fire.
Yes, yes, let's try.
Co mam zrobić? Smoła można podpalić rzucając igniferem. Światło odgania szczury, rzecz płomienia spala wszystko, czego dotknął. Gdzie jest smoła? Która to jest smoła? Ignifer tu. Która to jest smoła? Tu?
Ah, I didn't expect that.
Aha.
Neither did they.
Careful with those flames.
Wow. Ignifer. Dobra.
That brazier, it can be pushed.
Yes. No.
Ignifer.
O, tam jest drabina. Mam, mam iść chyba tam.
This is all wrong.
Let's hope Marseille is different.
Wait until the rats invade it.
Amicia, the Order will have special buildings in Marseille.
Tam jest ta chyba skrzynka z tuningiem.
Equipment and people.
People like Vaudin? How do you think this will end?
<sighs>
Staying here is dying anyway.
Dobra. Poczekaj na mnie. Dobrze widziałem? Dobrze widziałem. Dobrze, że się charakteryzuje tym białym czymś.
Please have something useful.
Dobra. I tuningujemy. Proce oczywiście. Co tu mamy w ogóle? Odejdź. Części. A czy resztki? Na narzędzie.
Let's see what can be done.
Dobra, co możemy zrobić? Eee, proce. To już mam, mam to stuningowane. A, może w poprzedniej części stuningowałem, nie pamiętam. Dobra, możemy to i to. Wnieść kolejny słój. To mam trzydzieści pięć, a sześćdziesiąt pięć potrzebuję? A, to jest, to może być dobre.
This should make things a bit easier.
No i to też. Co to mało? A, potrzebuję pięć. Kurde. Dobra. Czyli jak będę miał nadmiar czegoś, to ona to automatycznie rozłoży. No i gitara. Niczego nie zostawimy za sobą. Dobra. Idziemy. Jedziemy przed siebie. Dawaj, dawaj.
It won't go further.
Szlak. A dobra, przejdziemy już. Dobry.
Joseph's boat.
We're getting closer.
Już prawie jesteśmy. A to nie mogą one, oni po prostu przepłynąć? Zamiast się, kurczę, między tymi szczurami przyciskać.
Ah, more of them.
That building on the left looks safer.
O! Aha, muszę zgasić jeszcze tego. Dobra. Extinguish. O! Smacznego. Jest skrzynia. Nie zabiją mnie?
The rats destroyed the rest of the pontoon.
Let's hope we'll be able to pass.
No dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Sorry, sypnął krzyk. Ale nie lubię się między nimi, kurczę, panoszyć. Chodzić, biegać.
Let's try through here.
Dobra. Ech, coraz bliżej celu.
Oh, what a mess.
Fu.
Whoa! That smell.
Tar makes your head spin.
Smoła.
I don't hear any rats.
No, but they were here. Look at this.
Lord, what is all this?
A tar workshop. They must use it to seal boat hulls. These mechanisms are still intact.
It smells different here.
Resin. This is a mixing pool. That barrel up there must be the diluent.
We should move on.
Wow.
Oh no! Stay back!
They're following us!
Don't panic! We have resin. It just needs that diluent up there, and we get tar.
A pool of tar.
A.
That could be our way to that door in the back.
That barrel is pretty high, though.
We could find a way to reach it.
Let's see. These ropes make the platform move. Operators climbed on it with that ladder, behind the grating.
We must get over there.
Dobra. Jak tam się dostać? Są drzwi po prostu. To już takie proste jest?
Locked from the inside.
Nie, oczywiście, że nie. Hmm. A, tu jest ta.
Well spotted.
Kłódka.
So we're making tar now.
I know, but it shouldn't take us long.
Well, let's get to it.
Good. Shall I handle the reservoir part? What do you think?
Yes, go up that ladder. I'll move the platform closer.
On my way.
Dobra. To jest właśnie super, że tego co mam nadmiar, mam te resztki z tego.
Yes! Turn it all the way.
Leave it to me.
Good.
Hell yeah.
Hold it until I tell you.
All right.
Dobra.
I'm ready.
I'm letting go. Hang on.
Whoa.
Tylko nie spadnij w pierdoło.
Come back to the basins.
Let me take a look.
I co, on to wyleje do tego zbiornika? Nie, bez jaj, że nie możesz zeskoczyć do tego. A, coś jest. Resztki. Bez jaj, muszę naokoło iść. Nie. Mech.
Dobra, zaraz tą część będziemy kończyć. Już prawie dwadzieścia minut mamy.
Yes, let's make that tar.
Wow.
Pouring.
Do you know the quantities?
No, I'm improvising.
No zajebiście.
Please, don't kill us.
Good. I think you can light it up.
All right.
Let's see what our tar's worth.
Czy to ignifer, tak? To ta szybko wykonania to te. To igniferem?
Here we go.
Tak? Nie, czekaj.
Huh, it's working!
Yeah.
Yes! Well, that's one step.
What now? I'm stuck.
Wait, I think they experimented with some ingredients here and... Yes, that could work. I'll throw them to you.
Dawaj.
Those beasts are really close!
Here, say when you're ready to catch.
Dobra, to kończymy część jedenastą, e, dwunastą, sorry. I dwunastą? Kurde, nie pamiętam. E, dwunastą chyba, tak? Dobra, kończymy część dwunastą. W trzynastej części kontynuujemy tą przeprawę przez warsztat... Czego? Nie pamiętam czego. Przez warsztat po prostu. Dziękuję za oglądanie części dwunastej i w trzynastej kontynuacja. Dziękuję jeszcze raz i na razie.